Jesteśmy w Świnoujściu. Dojechaliśmy tutaj pociągiem po porannej pobudce. Wszystko się udało. Rowery zostawiliśmy, siedzieliśmy całą drogę, czytaliśmy, a teraz jest piękna pogoda, mimo nieprzychylnych prognoz o przejściowych opadach i rozpoczynamy naszą wycieczkę od tężni Świnoujście. Proszę bardzo, tutaj witki brzozowe, tutaj nasiąknięte wodą, opary, więcej.
Nie tyle nasiąknięte, co opada, cieknie z nich ta woda, jest przepuszczana jak nasiąknięte.
No okej, i więcej jodu niż nad morzem, także wdychamy.
Gdzie ostatnio takie widzieliśmy tężnie naturalne?
Bolesławiec.
I się dowiedzieliśmy, że tam przebywanie właśnie tam ileś minut to jest kilka godzin nad morzem, tak?
No, bo jest o wiele więcej jodu niż
Pamiętam.
Świnoujście widać.
Niepewna i zmienna pogoda.
No.
Mamy na molo, gdzie?
W Ahlbeck.
<laughs> Ale się zawahała.
No bo jeszcze Heringsdorf, Bansin przed nami.
Ale to przed nami jeszcze, tak.
Tak.
My tutaj jesteśmy w pierwszej miejscowości ze Świnoujściem. Świnoujście tam w tle. O, tam widać w tle Świnoujście takie. I wędrujemy dalej.
Tak.
Dobra, a wracając do tematu. Z nami jest Heringsdorf, bardzo dobrze.
Heringsdorf.
Jesteśmy Ahlbeck na molo w Ahlbeck, który jest zamknięty, remontowany. I niestety nie wejdziemy na nie dzisiaj.
Chociaż byliśmy wielokrotnie, ale faktem jest, że trochę szkoda, bo to duża atrakcja w tej miejscowości, to molo. Więc, aczkolwiek tu możesz nakręcić, jak wygląda drewno. Jak wygląda drewno. No, do remontu, faktycznie.
To jest niemiecka robota, ale taka stara.
Tak. No już tak, wiekowa. No. Ale bardzo, bardzo.
To jedziemy dalej?
Idziemy dalej. Kolejne molo, tym razem w Heringsdorf.
Tak.
Czynne, więc.
Molo jest bardzo cywilizowane, ponieważ jak widzicie za nami jest przedzielone na pół.
Tak.
W jedną stronę, w jednej części idzie się w jedną stronę, w drugiej części idzie się w drugą stronę.
Tak. Usprawnia to ruch zdecydowanie.
I nie ma wchodzenia sobie w drogę, czy wjeżdżania wózkiem w tłum ludzi.
Tak. Dokładnie. Także idziemy.
A gdzieś tam za nami Polska. No i dotarliśmy nad jesienne niemieckie morze.
Pada, wieje, za nami na horyzoncie, nie wiadomo, co się dzieje.
Pada. No.
A my będziemy chodzili jeszcze wyżej w deszczu wśród drzew. Już niedługo.
Zobaczymy, no. No jesień, miało być przelotne opady, więc się zgadza.
Żonka zawsze bardzo dobry termin wybierze. Wczoraj był piękny dzień, a dzisiaj?
Wczoraj byliśmy w pracy, <laughs> przypominam ci.
Aj tam w pracy. Szybka żonkowa zmiana planów. Idziemy z
Heringsdorfu do Bansin, brzegiem morza.
do Bansin.
Rowery zostawiliśmy przypięte przy molo.
Przypięte.
Przypięte. To co prawda 3 km, czyli około 40 minut w jedną stronę według Google'a. No ale mamy jeszcze czas, a jeszcze nie robiliśmy tej trasy pieszo, więc zawsze jakieś urozmaicenie. Jeszcze ścieżka wśród drzew nas czeka, ale czekamy, aż trochę chmury przejdą, bo na ostatnim filmiku było widać, że padał deszcz, na szczęście przeleciał.
Deszcz już przeleciał na szczęście.
Idzie dalej w kierunku Świnoujścia, gdzie nas nie ma. <laughs> Bardzo dobrze.
Pozdro Świnoujście.
No, pozdro. A my wykorzystujemy tą coraz ładniejszą pogodę i idziemy dalej.
A będziemy wracać inną trasą, nie plażą, tylko tak, dokładnie.
No ścieżką wśród tych willi też.
Promenadą tak zwaną.
Promenadą, dokładnie.
Mhm.
Więc będą foteczki.
Udało się. Dotarliśmy do Bansin.
Kolejne, już trzecie molo dzisiaj.
Trzecie molo.
<laughs> Pogoda się poprawiła, jest bardzo ładnie teraz.
Bardzo. Tak, ciekawostka. Trzy miejscowości obok siebie, każde ma molo.
Cesarskie kurorty tak zwane.
Takie rzeczy to w Niemczech. W Polsce niekoniecznie.
Tak. Tak.
Więc wędrujemy. Teraz idziemy do końca.
Damy radę?
Tak, przemkniemy.
Dobra, szybko.
Przemknęliśmy przez fotosesję.
Tak. Tak.
Pogoda się rozpogodziła, wypogodziło się. Korzystamy. Także drzewko odłożyliśmy na później, żeby były jeszcze lepsze klimaty, lepsze zdjęcia, lepszy filmik.
Mhm. Dokładnie.
I odpoczywamy w tą piękną niemiecką jesień.
Mhm. Dokładnie. <laughs> O! Usiadł ci. Widziałeś na bucie?
No bucie widziałem. Nic się nie boją.
No.
Skaczą po butach. Niemieckie wróble.
No Jezu, poczekaj, poleciało.
Pełno ich jest. No. Tu to trzeba z ziarnem przyjeżdżać. I siedzi mi na bucie, no.
No. No.
W drodze powrotnej z...
Banzin.
Bardzo dobrze. Tym razem nie plażą, tylko
Miastem.
promenadą.
Tak.
Tak, bardzo dobrze. Mieliśmy bliskie spotkanie z wróblami.
Tutaj wróble niczego się nie boją. To są wróble brawurowe, odważne. Wróble, które zrobiły nalot na kanapkę Patryka i to nalot przeprowadzony z sukcesem.
Tak. Tak. Pożarły mi kanapkę, którą trzymałem w ręku. Nic się nie bały.
Nie?
Tak.
Chodziły nam po butach.
No właśnie, to było takie wystarczające dla nas doświadczenie, a tu się okazało, że jeszcze mi zaczęły jeść nie tyle z ręki, co z kanapki.
Tak. I jeszcze karmiły się, tak? I też przylatywały na otwartą dłoń.
Tak, to przylatywały na otwartą dłoń, dziebały palce, także odważne ptaszki, tak.
<laughs> Tak. Tak, mieliśmy bardzo bliskie spotkanie z wróblami.
Tak, więc
Ale powiedz mi jeszcze, co się stało z kanapką nadgryzioną przez wróble, gdzie wylądowała finalnie?
w moim żołądku, no przecież to była moja kanapka, nie?
Tak, Patryk się nie boi żadnych tam bakterii i innych.
Nie, ja jestem zdania, że
Idziemy na ścieżkę dla ludzi.
idziemy.
Chodź. O, jaki ładny domek, możesz pokazać. Jaki śliczny. Ten tu, tu.
A co ci się podoba w tym domku?
Taki bajkowy jest, trochę jak z Jasia i Małgosi mi się kojarzy. Zrobię zdjęcie, taki z baśni Andersena. Piękny.
Otóż ten domek. Zaczęła się produkować, to nagrywam.
Tak. Właśnie mówię, że to jest trzecia tego typu ścieżka w naszej karierze, bo pierwsza to była za Berlinem, w tym szpitalu byłem, tak, dla kuracjuszy niemieckich.
Tak. Tak.
Tam też jest taka piękna wśród drzew. Drugą, i to widzieliśmy ze 2 lata temu, drugą w Świeradowie widzieliśmy w tym roku, aczkolwiek ja wiem, czy to była ścieżka wśród drzew, to była wieża wśród drzew.
Tak. Nie, tak.
No ale tak reklamowana.
Namiastka, ale nie, to nie to.
No a trzecia tutaj na wyspie Uznam, tak, w Heringsdorfie.
Mhm. Taka profesjonalna.
Taka profesjonalna, bo to aż prawie 2 kilometry.
Mhm. Zresztą wykonana przez firmę, która na całym świecie robi, tak? I w Irlandii, i w Kanadzie.
W Kanadzie, dokładnie.
Mhm.
Więc mamy jeszcze szansę zwiedzić w Prorze na Rugii, bo to jest stosunkowo blisko nas.
Tak.
Natomiast cała reszta chyba będzie dla nas niedostępna, bo jest na drugim krańcu Niemiec. Trochę za daleko.
Tak.
<laughs>
Ale może kiedyś, kto wie.
No może kiedyś, jak będziemy mieli mega samochód i będziemy 300 km na godzinę jechać.
Tak.
To może.
Dokładnie.
Także pięknie, przechadzamy się faktycznie. Korony tutaj widać.
Bardzo.
O, tu, jak ślicznie, jesiennie. Pięknie. Bardzo ładnie. Nie?
Idziemy zwiedzać dalej.
Idziemy.
Tak.
Piękne słońce. Jak widać i słychać, kupa ludzi dookoła.
Wycieczka przyjechała, polska z PTTK.
Tak. Wycieczka z Gorzowa zauważyłem, że z Gorzowa przyjechali.
<laughs> A, z Gorzowa, tak?
Z Gorzowa przyjechali, tak?
No to kawałek drogi.
Ja spotkałem swojego szefa.
Tak.
Także od pracy człowiek nie ucieknie.
Nie?
Praca jest wszędzie. No i cóż, idziemy. Siatka była, siatka jest porządna, niemiecka, podwójna. W ogóle cała konstrukcja jest niemiecką robotą porządną i rzeczywiście jest o wiele ciekawiej niż w Świeradowie.
Dokładnie. Ale nie wiem, czy ciekawiej niż w tym szpitalu za Berlinem, bo tam jeszcze te ruiny.
Wydaje mi się, że w szpitalu było ciekawiej, bo było dopełnienie tymi ruinami, budynkami, tam ci przewodnicy, co prawda tylko niemieccy ci przewodnicy, ale no mimo wszystko, nie?
Tak, tak. Tak, dokładnie. I idziemy dalej.
No i tam ścieżka jest ogólnie wyższa, tak? Ta wieża jest zdecydowanie wyższa niż tam, tam nie ma takiej wieży. Ale sama ścieżka jest tam wyższa, tak? To, co tobie tutaj doskwiera, jak wejdziemy zaraz w korony drzew. Bo rzeczywiście nad drzewami jesteśmy dopiero na wieży.
Mhm, to prawda.
A tak jest wśród drzew ścieżka.
Aczkolwiek nazwa też na to wskazuje.
Tak, dokładnie. No.
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Powtórka. Żeby lepiej było widać. Co ty robisz?
Tutaj ja igram po prostu z żywiołem. O, jestem bliska tutaj upadku, ale dzielnie przeszłam. O, proszę, brawo.
Brawo.
Brawo dla mnie. Nie może widać też, nie?
No, pięknie tak.
Bardzo ładnie. Idzie pokonać tor przeszkód. Tak, nacisnęłam. I kręcimy. Kręcimy szybko! Szybciutko, męż już zapierdziela. Szybko, szybko, szybko! Dobrze, o! A tu? Dobrze, dobrze! I się udało pięknie.
No. Dajesz, dajesz.
Czekaj, bo jakoś trzeba sunąć.
No musisz raz, dwa przelecieć musisz przez to.
Nie, ja tak nie umiem. A! To ty potem przelecisz i mi pokażesz. Okej. No.
No, lajcik.
Dobra, to prosto, no. I co? No nie, no na bank. Też myślę.
Zostaw ten sznurek.
O Jezu, ale to się trzęsie.
Bo to trzeba szybko.
Okej, dobra, już. Dobra, mężuś, kręcę. Ale poczekaj, bo... Poczekaj, poczekaj, bo muszę cię dobrze nakręcić.
Ale po co ja się kręciłem tak?
Dobra, dajesz. No i co? O!
O!
<laughs>
<laughs> Byłem blisko, prawie, prawie zdążyłem, dobra.
Dobrze, że mam to na kamerze.
Uwaga, uwaga.
<laughs> Trzymaj się, głupku, bo ty nie dojedziesz na tym rowerze.
Aha, już wiem, o co chodzi. Czekaj, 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 czekaj.
No.
To najpierw skoczyć razem, o. Bo to się zapada. To nie jest takie...
No przecież wiem.
Ale to się zapada, to trochę bez sensu jest. Bo to mogę sobie tak iść i do dna do sięgam, no.
No.
No dobra.
<laughs> To zobaczysz na kamerze potem.
Ale to było dobre, co? Jest uwiecznione. Będzie dla potomnych.
No. A się ze mnie śmiałeś, że szybko, szybko.
No a ja.
No. Trzymaj się. Ło, uwaga! I teraz tutaj.
Okej.
No szybko mówiłeś.
No właśnie.
<laughs>
Idziemy na nadgraniczne morze pomiędzy Polską i Niemcami. Za nami widać graniczny znak, symbol.
Tak.
Idziemy po wyczynach na Active Promenadę, z której to poleciałem na ziemię.
Na szczęście nic sobie nie złamałeś, jesteś w pełni sprawny.
Śmiałem się z żonki, mam.
Tak, dokładnie.
Chciałem jej pokazać, to jej pokazałem.
Dokładnie, karma wraca. No.
Tak, to jej pokazałem, jak to wygląda.
Pokazałaś mi, jak trzeba, tak, omijać przeszkody.
Tak, i pewnie...
No. No, to wyschnie nam wszystko.
Oto nasze czekadełko. I nareszcie dotarliśmy do magicznej.
Spiżarni.
Nareszcie czekamy na pierożki.
I zmokliśmy po drodze, ale daliśmy radę.
Tu widać tutaj bardzo, bardzo mokrzy, bardzo zimni, bardzo chłodnie.